Życie pisze różne scenariusze. Tak jest trochę też w tym przypadku, bo dzisiaj z Grześkiem umówiliśmy się na ostateczne przygotowania Zetki do Nurburtripa.
I troszkę się zmieniło.
A okazuje się, że będziemy przygotowywać Zetkę do wyciągnięcia pieca.
No, wczoraj byłem na torze Kielce, bo miałem powiedzmy takie ostatnie testy, miały być ostatnie testy, takie sprawdzenie wozu, czy wszystko jest ok, czy nadaje się na tripa i wyszło, że się chyba nie nadaje.
Ja może tutaj od razu dodam, bo teraz mamy taką lekko już humorystyczną tutaj atmosferę. Ja też się uśmiecham.
No wczoraj nie było tak za kolorowo.
Uśmiecham pod nosem, ale no opracowaliśmy plan działania, więc tutaj, że tak powiem, też należą się wszystkim Wam jakieś wyjaśnienia. Więc tak, zwycięzców mamy wybranych. NurburTRIP w dalszym ciągu się odbywa, więc w przyszłym tygodniu jedziemy. Jedziemy bez Grześka tym razem, ale właśnie to jest to słowo klucz, bo tym razem, no jak już powiedzieliśmy, że pojedziemy tam Zetką, nawet z Miszą pisałem na ten temat, żeby przetestował Zetkę, czyli o to, co prosiliście, no to już będziemy musieli jechać drugi raz na Nurburtripa. W sumie, no trzeci nasz, ale drugi w tym roku trzeba będzie po prostu jechać i zawieźć tą Zetkę tam, żeby ją sprawdzić, jak ona sobie radzi po torze. Teraz jest ten smutny czas, czyli trzeba zweryfikować, co się tutaj poddało. Może ten Grzesiek byś powiedział w ogóle, co to się stanęło się.
No generalnie jeszcze takiego całokształtu nie znamy. Generalnie są opiłki w oleju, ale to nie są opiłki...
To możemy pokazać tutaj, przejść.
No, to nie są opiłki złote, czyli panewkowe, czyli to nie, raczej nie jest panewka, tylko coś się musiało odwalić innego. A co? No to za chwilę będziemy weryfikować, bo mam zamiar wyciągnąć ten piec i rozebrać, co się stało.
To było, nie wiem, jakoś bardzo upalałeś? Co się stało?
Wiesz co, najlepsze jest to, że się nawet nie najeździłem. No dlatego ci mówię, nawet nie byłem tak bardzo zły, że się zepsuło, tylko że sobie nie pojeździłem, no bo zajechałem tam, zjechałem lawety, postał se, pogrzał się chwilę, włączył się wentylator parę razy, pojechałem się raz przejechać tak zapoznawczo w miarę ten. No i drugi raz, jak już pojechałem takim, można powiedzieć, większym piecem, co i tak jeździłem na małej mapie, na pół bara do ładowania, więc to nie są moce, gdzie miało prawo by się coś stać, bo jeszcze szedłbym na najmocniejszej mapie czy coś, to bym zrozumiał, że coś w końcu nie wytrzymało, ale to było raz, że ani nie było mega długo jechane, ani nie było na jakichś dużych mocach jechane. I w pewnym momencie się coś zastukało.
Aczkolwiek od razu, wiesz, z przyzwyczajenia na ekran, jakie jest ciśnienie oleju. I ciśnienie oleju było w porządku, dlatego to mi nie pasuje.
Mhm. A rozmawialiśmy już poza kamerami o tym, generalnie, żeby tutaj coś sprawdzić, to trzeba wyjechać z całym piecem w dół, no bo jest tak ciasno, że tutaj nie za bardzo jest jak co podkręcić.
No nie, no nie da się nawet dekla od klawiatury ściągnąć. To jest jedyna opcja, co możesz zrobić bez ściągania silnika, czyli kolektor i dostać się do świec, nie?
No i ty jeszcze w międzyczasie sprawdziłeś świece, no i świece wyglądają ok.
No, dlatego mówię, tu góra wygląda, że jest ok. Aczkolwiek, no mówię, on nawet bez świec się ciężko obraca teraz.
Mhm.
Bo jak założyłem klucz na wał, no to ciężko jest nim przekręcić. Więc cały czas coś tam gdzieś go trzyma.
No powiem Ci, ja nawet sobie dzisiaj ciuchy robocze wziąłem, żeby pomóc Ci przy zetce, ale to ja wiem, jak to jest z takimi projektami, to rozebrać to na spokojnie, to myślę, że Ty najlepiej sam to zrobisz, bo wiesz co, gdzie, jak, jaka tryta gdzie jest przymocowana i jak to szło. A teraz masz na to taki plan, że chciałbyś mimo wszystko ratować ten piec i go zreanimować, czy iść w tą retorykę co wcześniej, czyli był kupiony piec, no w sumie to wtedy nawet auto było kupione, wsadzić ori i jeździć na tym ori i nie dotykać.
Stać. Jeżdżący. Wiesz co, generalnie cały czas założenie tego projektu było takie, żeby nic z tym nie robić. Wsadzić piec, przezbroić, uruchomić i jeździć, bo faktycznie teraz jakbyś sobie tak pomyślał, ten piec był wsadzony 3 lata temu, 2 lata przejeździł bezawaryjnie, bo się z tym piecem kompletnie nic nie działo.
Mhm. Mhm.
I k***a przez, nie wiem nawet w tym momencie jak to nazwać. K***a, chciałem mu zrobić dobrze, rewizję <laughs> zrobić, żeby sprawdzić, co się z nim dzieje i od tego się zaczęły problemy.
No tak. No chęć tu była, nawet Grzesiek pokazywał chłodnicę, powymieniał, co się stało też z tymi poprzednimi, żeśmy tutaj analizowali. No trudno, ale w sumie 2 lata jeżdżenia to przy JZ to co roku trzeba byłoby rewizję robić.
A wiesz, co jest najlepsze? Że to i tak nawet jakby trzeba było cały ten piec teraz wymienić, to i tak jest taniej niż JZ. JZ w tym momencie GTE, taki powiedzmy ten oryginalny turbo, no to teraz jest 3 dychy w plusie.
Mhm. Mhm. Aha, no to...
I to też masz motor taki powiedzmy na 600 koni. Ten oryginalny tyle zniesie, nie?
Mhm. Mhm.
A tutaj te motory się zaczynają całe kompletne powiedzmy od tam jakichś 16-17 tysięcy, ale i tak wkładasz i masz motor, który ci wytrzymuje 1000 koni.
Mhm, mhm. Widzimy się tu, tak, widzimy się tu po cięciu jutro, <laughs> już będziemy wiedzieć, co się stało.
Po cięciu.
Także co, tym optymistycznym akcentem na dzisiaj kończymy.
Dokładnie.
To mamy sobotę 8:30, a dzisiaj na śniadanie panewka z W12.
No, nie jest zbyt ciekawy.
Coś tu odkrył Sherlocku w tę noc.
Obrażenia są dość poważne. Jednak to jest panewka.
Jednak.
Jednak panewka, bo tu się okazało, że tu są jakieś, bo zmyliło nas to, że ten dużo było tego białego pyłu, nie? Takiego, a okazuje się, że to był z panewki, bo po prostu tu są jakieś takie białe panewki dziwne.
No tak, no jak z aluminium.
One nie są tak jak w każdym jednym normalnym aucie te złote, tylko tu są jakieś takie srebrne, nie?
Mhm.
No tylko teraz jest zagadka taka, czemuś, co się tu... No bo to tak wygląda, jakby na ostatnim czopie brakło oleju i o panewkę, nie?
Możesz pokazać, jak jest ten, się przyspawało.
Mhm.
Nie chcę zejść. No ale to pierwszy szlif i będzie jeździć.
Dokładnie tak. No i co? No i pytanie jest następujące, dlaczego się tak stało? No bo już pomijając fakt, że to panewkę, to poszedł też syf na ten, jest, tak samo są porysowane gładzie cylindrów, nie?
Mhm. A tylko na tym jednym jest porysowany?
Czy się,
Na wszystkich coś przytrzymało.
no ten jest największe obrażenie. No nie, w sumie te dwa ostatnie, bo tu tak samo, bo to jest ten, to jest na tym czopie to było 6 i 12, nie?
Mhm. Mhm.
No to tak wygląda, jakby na tym największe obrażenia były.
A myślisz, że to najpierw była panewka, czy najpierw był cylinder?
Wydaje mi się, że panewka jest winowajcą tego, bo to mi się wydaje, że te nawet rysy czy coś, to on by dalej chodził, by spadło ciśnienie oleju, ale on by dalej chodził, nie? A tutaj ewidentnie się zatukło i motor zgasł, nie?
Mhm.
On się na wolnych obrotach tak ciasno już było, że zgasł, nie?
Mhm.
No. I tak samo ciekawostką jest, bo pompa praktycznie stoi na dębowo oleju.
Mhm. Ty tu ją gdzieś chyba dałeś, nie?
Nie jest, znaczy na upartego nią przekręcisz, ale no nie tak nachodzić pompa oleju, nie?
To też jest oryginalna pompa.
Tak. Ale też nie widać, żeby wiesz, jakiś, nie wiem, syf w niej był czy coś, nie?
No ale jak stoi na dębowo, to coś ją blokować musi.
Także ogólnie tak.
A smok czysty? No.
Nie ma takich, wiesz, takich, nieraz jak się rozbierało motor po panewce, to było dużo takich faktycznie kawałków panewki, nie?
W ogóle jaki ona zasys ma duży.
No bo tak wygląda, no, ta miska oleju, to coś miałem, że jest taki fajny chwytak, taki typowo driftingowy, żeby ci olej na zakrętach nie odpływał, nie?
Kimęski. No, no, no. Mhm. No to jest fajne, bardzo fajne. Też takiej nie widziałem w sumie.
No. Tylko najgorsze w tym całym przedsięwzięciu jest to, że okazało się, że jest głowica popękana i to tak jest popękana fes.
Masz tiga?
Tylko że to nie do końca jest spawalne, wiesz? Jeszcze przy jakimś takim czubku papajku gdzieś się tam pyrka, to może by się to udało zrobić. Tylko to też jest przedsięwzięcie takie, że to by kosztowało tyle, że nie wiem, czy to by się w ogóle opłacało. Bo wiesz, musieliby wyjebać gniazda zaworowe, pospawać to i to też, wiesz, pospawasz tutaj tam powiedzmy pół centymetra, a co dalej, jak to jest sznit tam do samej góry?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeszcze w ogóle mi się wydaje, że tak jak jest tu pęknięte, to tu jest gdzieś pęknięte chłopie do kanału, bo tutaj, tak, bo tutaj normalnie olej się przez wydech zaczął wylewać.
Aha, i że... Mhm. Trochę w sumie dziwnie powiązane awarie.
No.
I panewka, i...
Za dużo tego wszystkiego naraz się złożyło, nie?
Ale w zeszłym roku jak go rozbierałeś, to nie były popękane.
Nie, nie, nie. W tej głowicy wtedy były igły, bo one były nawet do sprawdzenia oddawane na szczelność, czy wszystko jest ok.
Na szczelność. Ale to jest ten też sam cylinder jest pęknięty, co panewka?
Tak.
Mhm. Czyli od temperatury po prostu dostało i...
No teoretycznie, ale w praktyce jest tak, że przecież ja mam EGT założone.
A można jedno, czy masz na każdy...
Nie, nie, jedno jest na jedną stronę. No dobra, no ale to by wyszło, jakby coś było, a tym bardziej, że wiesz, auto jeździ na etanolu, więc tam nie ma temperatur dużych.
Mhm.
Tam wiesz, w największym punkcie tam była 800 parę stopni. Więc to też nie jest temperatura, od której mogłoby się coś zadziać, nie?
Mhm.
W ogóle wiesz, w tym aucie.
Przecież nie zasysła z powrotem. Było dużo panewki w tym, w misce olejowej?
Nie, to nie jest nic myte. To wszystko jest tak, jak jest wyciągnięte, jest zostawione.
Mhm.
Jest dużo tego pyłu, ale nie ma takich faktycznie, bo nieraz jak się rozbierało motor po panewce, to były takie, no duże jakieś takie płaty, nie?
No.
A tutaj nic nie było, no większość taki jest pył. No i to, co było w filtrze, nie?
Mhm.
Nie ma jako takich jakichś dużych takich opiłków, nie?
Mhm. A w tych silnikach to panewka taki popularny temat, czy nie?
Wiesz co, zdarzały się motory po panewce. Tylko że wiesz, nawet jak myśmy wtedy ten motor kupili, to w tym motorze był zajebisty syf. W sensie takim, że chyba mało kto dba o te motory.
Aha, czy zgodnie z deklaracją ASO.
Tak. A u mnie na przykład bym w życiu tego nie przewidywał. Wiesz, że ja na oleju robię ze 2-3 treningi i jest wymiana oleju?
Mhm. No widać, że czysto jest w środku.
Więc to, no to dlatego mówię, to jest u mnie ten silnik nie ma 1000, olej nie ma 1000 km zrobiony, jest wymieniany. No bo że auto jest tak eksploatowane, że lepiej wymienić olej, kurwa, niż później robić właśnie panewkę, nie?
Mhm. Mhm. No tak, no. No to jeszcze taka duża degradacja trochę się zrobiła.
No, sporawa. Sporawa się zrobiła degradacja.
Że w sumie tu tak ciężko to uratować teraz.
Większy chyba wiem, znaczy, pytałem się kiedyś o, no bo tu jest ten Nikasil cały, nie? To jest tylko jakaś tam powłoka.
Mhm.
Pytałem się o tulejowanie, to zapomnij, żeby ci to ktoś zrobił.
Nie chce się nikt podjąć, no.
No bo to wiesz, za dużo tych kątów jest. To by było więcej ustawiania tej maszyny niż faktycznie roboty, nie?
No tak. Mm. No to bardzo nieoptymistycznie się zaczął ten weekend.
No Gorzej niż źle.
Może ktoś w komentarzach będzie wiedział o W12, może coś o panewkach, może coś o pompie oleju. No bo samo z siebie to panewka się nie obraca. No chyba, że pod górkę jej było już za duże obciążenie i stwierdziła, że tyle newta to ona nie chce.
Ale to mówię, ona jeździło na dużo większych doładowaniach, dużo większych mocach i tam się nic nie działo.
A jeszcze ten, jakbyś powiedział, bo już widziałem wczoraj taki komentarz, ile tym autem tak naprawdę przejeździłeś te 3 lata? Bo tak widziałem komentarz w stylu, że a pewnie to nic nie jeździło, tylko więcej było grzebane.
A no tak się wydaje, ale sam sobie pomyśl, że jak jest, nie wiem, średnio z 5-6 eventów w ciągu roku, ile tego tam jest, bo to wiesz, to nie jest tak, że sobie wyjedziesz, przejedziesz do Krakowa i z powrotem, tylko tam jak już wyjeżdża, no to na odcinie i to wiesz, i to był sprzęt jeden z nielicznych, którzy tylko zjeżdżałeś na dolewanie paliwa, wymianę opon i ogień dalej, nie?
Mhm. Cały dzień. Mhm.
To w tamtym roku w Kielcach na Dabicie to zjeździłem chyba ze 12 kompletów opon, bo tylko było zjazd, wymiana i ogień, i ogień, i ogień, i ogień.
Mhm.
No to wiesz, takie pitolenie, że nie jeździło, to chyba nie obserwuje projektu i nie widzi, co się z nim dzieje, nie?
Gdzie jeździło? No właśnie o to mi chodziło, żebyś dodał, że tutaj też już od razu nie było, że tak powiem, <laughs> niedomówień.
No, że nie jeździło, a się zebzdziło. No właśnie jeździło i tak naprawdę to dużo, jakby to porównać w skali do innych projektów i innych silników, to i tak długo przejeździło, no bo to mówię, przejeździło prawie 3 lata, nie? I to takim dobrym piecem, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko no mówię, coś się zadziało, co się teoretycznie nie powinno zadziać, nie?
Werdykt mamy, no na ringa to raczej nie pojedziemy, ale też z tego względu, że to wiecie, można byłoby kupić ten silnik, ale też się zastanowić, jak to zrobić, bo to tak na dobrą sprawę dwie dychy na stół trzeba położyć na start, żeby to w ogóle zacząć rozmowy o tym silniku, żeby coś znaleźć.
Tak.
A to pewnie też nie będzie tak łatwo kupić ten silnik, bo nawet teraz pokazałem jeden Grześkowi, to Grzesiek od razu popatrzył, mówił, to jakby już leciał płyn chłodniczy z pod głowicy, więc
No jeśli to ma być na zasadzie, że wiesz, kupić słupek i przezbroić go, wsadzić, no to pasuje też kupić w miarę ładny ten motor, nie?
no.
Ten był w miarę ładny, no i mówię, 3 lata praktycznie służył, nie?
No 3 lata, to tak to jest uczciwy.
W motorsporcie, to i to trzeba zaznaczyć, że to w motorsporcie, bo jakby to było jazda wokół komina, to nawet z Michałem żeśmy raz gadali, to całkiem inne obciążenia są na drodze, gdzie se pyr, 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 niż na torze lecisz na odcinie, nie?
Mhm. No tak, tak, tak. Ty musisz sobie tam zrobić półkę, jak już będzie ten drugi motor, to będziesz musiał polować na trzeci, sobie tam go postawić, żeby wiesz, było to jak wiesz. Ten 3 lata jeździł, to 3, to będziesz miał gdzieś za 6 lat kolejny.
I już na OLX-ie obserwowane frazy, nie?
Tak, tak, tak. Tak, albo no dokładnie.
W12.
Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach, a te odcinki to już będą z Nürburgringa, bo tym optymistycznym akcentem właśnie zaczniemy tą serię. No ale bez Grześka, no to...
Dla ciebie optymistyczną, dla mnie nie.
<laughs> No już wiesz, próbuję znaleźć sobie w głowie jakieś plusy, bo na razie to jestem jeszcze chyba zaspany na takie wiadomości z rana.
To jak chcesz plusy, to gdzieś tam leży akumulator.
No, to by się przydało z 12 i byłoby dobrze. Dobra, to żegnamy się, a my tu będziemy dumać, co z tym zrobić.
Do zobaczenia.